Trzymam kciuki, bo będę trzymał kciuki za każdego marszałka w tym Sejmie.
Wbrew temu, co narzucał Czarnek, czyli dzban roku 23, to nie jest głosowanie o tym, czyja jest Polska. To jest głosowanie o tym, czy Polacy wybrali rozsądnie i mądrze i oddali władzę w ręce demokratów. I tak demokracja trwa nadal.
Umówiła się na żonglerkę stołkami i tę żonglerkę przeprowadziła.
Dzięki koalicji zostałem wybrany i jestem wdzięczny swoim partnerom z Platformy, z PSL-u i z Polski 2050.
Większość rządząca umówiła się na żonglerkę stołkami i tę żonglerkę przeprowadziła.
Umowa koalicyjna została dotrzymana, idziemy do przodu.
Ja byłbym bardzo zadowolony, gdyby taką uwagę, którą przykładali do tego elementu swojej umowy, zaczęli przykładać do tych innych, na przykład takich jak systemowe podwyżki dla pracowników budżetówki, których znowu nie ma, których w kolejnym budżecie znowu nie ma. Jak skrócenie kolejek do lekarza, jak wszyscy wiemy, po 2 latach te kolejki są dłuższe, a nie krótsze. Więc może skoro już żonglerka stołkami się dokonała, to może trzeba zająć się tym, co naprawdę istotne dla milionów ludzi, czyli tym, co rząd i większość może zrobić, żeby poprawić jakość życia.
Pacta sunt servanda, umów się dotrzymuje, to może w ostatnich latach nie jest najpopularniejsze hasło, choćby na przykład patrząc, jak wielokrotnie Kaczyński zdradzał swoich koalicjantów, ale to jest dobra zasada również w polityce, dotrzymujmy umów i ja tych obaw dzisiaj co do zasady nie miałem, choć jakieś poszczególne głosowania czy podszepty były zastanawiające, ale na całe szczęście mamy tę trwałość koalicji 15 października, bo to też o tym jest to głosowanie.
Myślę, że to chodziło o zupełnie inny deal. To jest moja prywatna ocena. Myślę, że marszałek Hołownia chciał zostać wicemarszałkiem, głosowanie przed nami i zdawał sobie sprawę, że gdyby część posłów Polski 2050 wyłamała się z tego głosowania, to wybór marszałka Hołowni na wicemarszałka stałby pod dużym znakiem zapytania, mając świadomość, że raczej małe są szanse na to, że pan wicemarszałek, właściwie już teraz poseł Szymon Hołownia znajdzie pracę w ONZ-cie. Wydawało mi się, że to dla niego jest być albo nie być na kolejne 2 lata i na tym polegał deal.
Ja się bardzo dobrze czuję w ławach poselskich, natomiast trzymam kciuki, łatwo nie będzie. Jednak nasi koledzy, koleżanki, wicemarszałkowie prowadzą sejmy zwykle z trochę mniejszą frekwencją. Poprowadzić Sejm to zawsze jest wyczyn, ale z 40 osobami na sali to jest to zupełnie coś innego niż 440. No i marszałek Czarzasty od piątku będzie się o tym przekonywał. Trzymam kciuki, bo będę trzymał kciuki za każdego marszałka w tym Sejmie.
A jako sama funkcja Włodzimierz Czarzasty będzie dobrym marszałkiem?
Panie redaktorze, myślę, że czas pokaże, jak śpiewał klasyk.
Powiedział, że to, co robił Szymon Hołownia, było dla niego takim ideałem i mam nadzieję, że będzie to naprawdę wcielał w życie, czyli dawał głos opozycji i jednak ustawy, które są nie zawsze zgodne z jego sposobem myślenia, żeby były procedowane.
Kiedy każdy normalny, demokratyczny kraj wie doskonale, skąd pochodzą motywacje weryfikacji którymi się powiedzieć może
To jest ważne.
Ja będę oceniał pana marszałka za 2 lata, kiedy już będzie mógł się pokazać. No, po efektach go poznamy. Dziś mogę oceniać marszałka Szymona Hołownię. Zaczął z wysokiego C. Sejmflix przybliżył Polakom pracę Sejmu. No, oczywiście po drodze było różnych zakrętów. Ja jestem spokojny co do jednego. Wiem, że Czarzasty nie spotka się na nocnej schadzce z Kaczyńskim u Bielana.
Mam nadzieję, że mądrym. To mi się czasami zdarza. W tej chwili, jeżeli chodzi o urząd marszałka, to możecie się Państwo spodziewać spokoju, przewidywalności, dystansu, rozsądku i braku nerwów.
Smutne to, że doczekałem się takiego dnia, gdzie marszałkiem Sejmu została osoba, która nie szanuje nienarodzonych dzieci, która ma za sobą niechlubną kartę związaną z byciem członkiem przez wiele lat w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, osoba, która wywodzi się ze środowisk komunistycznych. Marszałek to coś więcej niż tylko osoba, która prowadzi posiedzenia Sejmu. To osoba, która jest twarzą naszego Sejmu, to jest osoba, która świadczy również o tym, jakie poglądy panują tutaj w tej Izbie i jak kierunkowo, w którą stronę kierunkowo zmierza parlament. Jestem zaskoczony tym, że nie znaleźli się odważni posłowie, którzy zagłosowaliby przeciw, zwłaszcza że wiem, że gdyby dzisiaj głosowanie było tajne, takie niestety nie jest w polskim parlamencie, to z pewnością wicemarszałek Czarzasty nie zostałby ostatecznie marszałkiem.